No dziwne, jest godzina prawie dwudziesta trzecia. Myślę, że tu nikogo nie będzie, a jednak ktoś jest. Teraz pytanie. Co oni tam robią? Dobra, pójdziemy tam dalej. Ale ja bym chciał tutaj właśnie zrobić te, te badania. Ej, to jest gość, co serwisuje te rowery śląskie z metropolii. <laughs> Ale jaja, go wystraszył chyba. Ale widzieliście, była już aktywność tam, w tym miejscu. Dobra, przejdziemy tam dalej, za tą budkę, bo tu już jest skansen. O, tu jest skansen. Widzicie? Ja nawet nie wiedział, że to jest skansen. To jest wyjście do skansenu. Dobra, my idziemy tędy. Wyjdziemy tu, w ten las. I tu włączymy taka dwójka. Czy jesteś tu ze mną?